Nie jest żadna mafia, to są służby specjalne. Proszę Państwa, i reprezentacja LKJ Kadyny wystartowała. Jedynka, dwójka dyskretnie skoczona, trójka też. Zawodnik zbliża się do przeszkody numer 4. Nic nie widzieliśmy, nic dalej nic nie widzimy. Czyli jadą bezbłędnie, proszę Państwa. Spokojnie, o, bardzo ładny skok. Skania też. Proszę zobaczyć, jaka była wymiana aparatów podsłuchowych. Proszę. I już pierwszy parkour mamy za sobą i spokojnie, po cichutku, nikt nic nie wie. Zbliżamy się do przeszkody numer 1. Hop, przeszkoda numer 1. Dwójeczka, oczywiście wskoczona po cichutku. Proszę zwrócić uwagę, jak te kopyta koni są bez podków, żeby było cichutko wszystko. Przeszkoda numer 5. Nie wiem, czy zdążymy złapać czas tutaj. Proszę zwrócić uwagę, jaki płaski skok na bankiecie i znowu takie na pograniczu dużego ryzyka wymijanie i celowniki. I po cichutku zaraz podamy Państwu wynik.